Kiedy oglądasz stare fotografie lub filmy, jest coś niewątpliwie uderzającego w tych czarnych mundurach nazistowskich, co przyciąga wzrok. Nie były to zwykłe, szybko skompletowane stroje wojskowe na wojnę. Te mundury miały w sobie coś wyjątkowego, poziom projektu i wykonania, który wydawał się wręcz zbyt profesjonalny jak na organizację wojskową. Ostre linie, idealne dopasowanie i starannie dopracowane detale rodzą poważne pytania. Jak ruch polityczny mógł stworzyć mundury, które bardziej przypominały luksusowe ubrania niż typowy sprzęt wojskowy? Za ich stylowym wyglądem kryje się sekret, który pozostawał ukryty przez dekady po zakończeniu wojny. To, co zaraz odkryjesz, całkowicie zmieni twoje postrzeganie tych stylowych mundurów. Początek niemieckiego stylu wojskowego. Na długo przed tym, zanim ktokolwiek usłyszał o partii nazistowskiej, Niemcy zastanawiali się już nad tym, jak powinni wyglądać ich żołnierze. W 1891 roku, kiedy Otto von Bismarck połączył państwa niemieckie w jedno imperium, coś interesującego wydarzyło się również z mundurami. Wcześniej niemieccy żołnierze z różnych regionów nosili zupełnie inne stroje. Niektórzy nosili niebieskie kurtki, inni zielone, a każdy region miał swój własny specjalny styl. Mieszanina odrębnych jednostek, każda ubrana inaczej, ale wszystkie pod tą samą flagą. Ale po pokonaniu Francuzów w wojnie francusko-pruskiej, Bismarck zdecydował, że wszystko musi do siebie pasować. Stało się to symbolem, który wszyscy rozpoznawali jako niemiecki, ale różne obszary nadal miały wersje w różnych kolorach. W 1910 roku armia niemiecka dokonała znaczącej zmiany. Zmienili kolor na szary jako swój główny kolor i skupili się na tworzeniu mundurów, które faktycznie dobrze sprawdzały się u żołnierzy. Nie chodziło już tylko o to, aby dobrze wyglądać, ale także o to, aby były praktyczne. Ta zmiana zasiała ziarno czegoś znacznie większego, co miało nadejść później. Niemcy już myśleli o tym, jak mundury mogą reprezentować siłę i jedność. Jeszcze o tym nie wiedzieli, ale tworzyli podwaliny pod to, co miało stać się jednymi z najbardziej rozpoznawalnych i kontrowersyjnych strojów wojskowych w historii. Szare mundury z 1910 roku mogły wydawać się nudne w porównaniu z tym, co nastąpiło później, ale nauczyły niemieckich projektantów czegoś ważnego. Mundury nie były tylko ubraniami. Były symbolami, które mogły sprawić, że żołnierze czuli się silniejsi, a wrogowie przestraszeni. Kiedy wszystko się zmieniło w latach 20. XX wieku, niemieckie mundury wojskowe zaczęły się zmieniać. Wraz z rosnącymi wpływami partii nazistowskiej do władzy doszedł Adolf Hitler, przynosząc ze sobą wizję, która obejmowała nawet wygląd sił zbrojnych. Hitler zrozumiał coś, czego wielu przywódców politycznych nie do końca rozumiało. To, jak ludzie wyglądają, miało równie duże znaczenie, jak to, co mówią lub robią. Chciał, aby jego zwolennicy wyróżniali się spośród zwykłych polityków i żołnierzy, wyglądali potężnie i budzili grozę, a także budzili strach samym widokiem idących ulicą.
Nie był to przypadek ani coś, co naturalnie rozwijało się z biegiem czasu. SS, czyli Schutzstaffel, zaczynało jako osobista ochrona Hitlera. Pod przywództwem Heinricha Himmlera SS stało się liczną i potężną organizacją, której członkowie w całych Niemczech pracowali dla partii nazistowskiej. Jednak tym, co odróżniało ich od zwykłych żołnierzy, a nawet innych ugrupowań nazistowskich, było to, że członkowie SS musieli osobiście przysięgać wierność Hitlerowi, a nie tylko Niemcom czy partii nazistowskiej. Oznaczało to, że zrobiliby wszystko, o co poprosił, bez względu na to, jak straszne i okrutne by to było. Hitler chciał, aby wyglądali na jego elitarnych, najbardziej zaufanych zwolenników. SS nie było po prostu kolejną grupą wojskową, która akurat nosiła mundury. Zajmowali się tajną policją, zarządzali obozami koncentracyjnymi i egzekwowali rasistowską politykę nazistów wobec niewinnych ludzi. Hitler rozumiał, że wygląd może być równie potężną bronią jak broń palna czy czołgi. Wyobrażał sobie mundury SS, które wzbudzałyby strach od momentu pojawienia się oficera, zapewniając, że sama ich obecność niepokoiłaby ludzi i w dużej mierze zastraszała, zanim jeszcze padło choć jedno słowo. Ta obsesja na punkcie wyglądania na potężnego i zastraszającego nie była jedynie próżnością czy osobistymi preferencjami. Była starannie przemyślaną strategią. Hitler badał, jak inne odnoszące sukcesy ruchy polityczne w historii wykorzystywały symbole i mundury, aby zdobyć poparcie i zastraszyć wrogów. Teraz był gotowy przenieść tę ideę na poziom, którego nikt wcześniej nie widział. Przygotowano grunt pod stworzenie mundurów, które miały stać się niesławne na całym świecie, ale prawdziwy sekret ich twórców miał pozostać ukryty przez dziesięciolecia. Tajemniczy projektanci stylowe mundury nazistowskie, które wszyscy dziś rozpoznają, nie zostały zaprojektowane przez znanych ekspertów mody ani znanych projektantów wojskowych, jak można by się spodziewać. Zamiast tego zostały stworzone przez dwóch stosunkowo nieznanych mężczyzn, Karla Diebicha i Waltera Hecka. Nie byli to powszechnie znani w świecie mody, właśnie tak chcieli tego nazistowscy przywódcy. Im mniej uwagi opinii publicznej poświęcano temu, kto projektował ich mundury, tym bardziej tajemnicze i potężne wydawały się zwykłym ludziom produkty finalne. Ale Diebitsch i Heck mieli w sobie coś wyjątkowego. Doskonale rozumieli, jak za pomocą ubrań i oprawy wizualnej wysyłać silne przesłania psychologiczne. Projektanci nie zszywali po prostu czarnego materiału z guzikami w stylu wojskowym. Zamiast tego uważnie studiowali setki lat historii, analizując symbole i kolory używane przez potężne grupy i klasy rządzące od wieków. Chcieli stworzyć coś, co odwoływałoby się do głębokich uczuć ludzi związanych z władzą i strachem sięgających pokoleń wstecz.
Czerń stała się ich głównym wyborem dla mundurów SS. Ale ten wybór koloru nie był przypadkowy ani oparty na osobistych preferencjach. Ale ten wybór koloru nie był przypadkowy ani oparty na osobistych preferencjach. W całej historii ludzkości czerń była kojarzona z władzą, tajemnicą, autorytetem, a czasem ze śmiercią. Ale projektanci dodali do tych mundurów znacznie więcej niż tylko jednolity czarny materiał. Dodali odważne czerwono-białe wzory i symbole, które przyciągały wzrok z daleka i tworzyły natychmiastowy efekt wizualny. Ta konkretna kombinacja miała przykuwać uwagę i wzbudzać prawdziwy strach u ludzi, którzy widzieli zbliżających się oficerów SS. Twórcy tych projektów tworzyli znacznie więcej niż tylko mundury wojskowe. Starannie opracowywali kompletny język wizualny, który miał przekazywać nazistowskie idee i władzę bez konieczności wypowiadania ani jednego słowa. Każdy szczegół, od precyzyjnego kroju kurtki po precyzyjne rozmieszczenie symboli i odznak, został dobrany tak, aby wywołać określony efekt psychologiczny zarówno u osoby noszącej, jak i u każdego, kto je zobaczył. Czerpali z pradawnych symboli i tradycji wojskowych z całego świata, przekształcając je i łącząc w coś zupełnie nowego. Mroczny, groźny wzór, jakiego nigdy wcześniej nie widziano. Ale za ich sukcesem kryło się coś jeszcze, co odkryto dopiero znacznie później. Kolory budzące strach. Wybór kolorów mundurów nazistowskich nie był przypadkowy, nie wynikał z osobistych preferencji, ani nawet z tradycji wojskowej. Czerń zdominowała projekt, stając się cechą charakterystyczną kultowych mundurów SS, które do dziś są natychmiast rozpoznawalne. Dlaczego jednak wybrali czerń zamiast innych kolorów, które mogłyby wydawać się bardziej oczywiste w kontekście wojskowym? Kiedy ktoś jest ubrany całkowicie na czarno, nasz mózg instynktownie rejestruje autorytet, zagrożenie lub jedno i drugie. Nazistowscy projektanci rozumieli ten psychologiczny efekt i celowo go wykorzystywali. Czerń ma również inną podstępną zaletę, o której większość ludzi nie myśli. Ukrywa wady i niedoskonałości lepiej niż niemal każdy inny kolor. Czarny mundur zawsze wygląda schludnie, czysto i zadbanie, nawet jeśli nie jest w idealnym stanie. Oznaczało to, że oficerowie SS zawsze wyglądali schludnie i profesjonalnie, co jeszcze bardziej potęgowało ich budzący grozę wizerunek i sprawiało, że wyglądali jak członkowie elitarnej organizacji. Jednak sama czerń nie wystarczyła, aby uzyskać pożądany efekt. Projektanci dodali jaskrawo czerwone akcenty i symbole. Czerwień przywołuje na myśl krew, ogień i niebezpieczeństwo. Elementy, które instynktownie wzmagają czujność i wywołują strach. W połączeniu z głęboką czernią połączenie to staje się zarówno efektowne wizualnie, jak i z natury groźne, wywołując poczucie onieśmielenia u niemal każdego, kto je widzi.
Białe elementy również nie zostały dodane przypadkowo. Biel symbolizuje czystość i niewinność, które naziści wykorzystywali do wspierania swoich wypaczonych idei wyższości rasowej. Ostry kontrast między czernią, czerwienią i bielą sprawiał, że mundurów nie dało się zignorować i łatwo było je dostrzec w tłumie. To starannie zaplanowane zestawienie kolorów było naprawdę sprytne. Sprawiło, że mundury wyglądały jednocześnie modnie i przerażająco. Psychologiczny wpływ sięgał jeszcze głębiej niż tylko wpływ na ludzi, którzy widzieli mundury. Kiedy oficerowie SS nosili te specjalnie zaprojektowane stroje, sami czuli się potężniejsi i pewni siebie. Ubrania dosłownie zmieniały ich zachowanie, sprawiając, że byli bardziej agresywni wobec innych. Ale kolory były dopiero początkiem o wiele większej tajemnicy. Symbole terroru. Symbole na mundurach nazistowskich nie były jedynie elementami dekoracyjnymi ani przypadkowymi wzorami. Zostały starannie dobrane, aby wysyłać bardzo konkretne przesłania i budzić strach u każdego, kto je zobaczył. Zrozumienie tych symboli pomaga wyjaśnić, dlaczego mundury były tak skuteczne w zastraszaniu ludzi. Najsłynniejszym symbolem była oczywiście swastyka, która pojawiała się w widocznym miejscu na nazistowskich mundurach i flagach. Ale jest coś, czego wiele osób nie zdaje sobie sprawy. Symbol ten wcale nie został wymyślony przez nazistów. Był używany przez wiele kultur na całym świecie przez tysiące lat jako symbol szczęścia, dobrobytu i duchowego dobrobytu. Naziści wzięli ten starożytny symbol i przekształcili go w coś reprezentującego ich odrażające idee dotyczące wyższości rasowej i czystek etnicznych. Swastyka pojawiała się wszędzie na nazistowskich mundurach, na widocznych z daleka opaskach, na klamrach pasków odbijających światło i na patkach kołnierzyków okalających twarz. Jej umiejscowienie również nie było przypadkowe. Nazistowscy projektanci chcieli, aby symbol ten był pierwszą rzeczą, na którą ludzie zwracali uwagę, patrząc na kogoś w mundurze. Umieszczano go w najbardziej widocznych miejscach, gdzie miał on największy wpływ. Innym absolutnie przerażającym symbolem był emblemat trupiej czaszki. Szczegółowa czaszka i skrzyżowane piszczele pojawiające się na mundurach i czapkach SS. Symbol ten został specjalnie zaprojektowany, aby pokazać, że członkowie SS są gotowi umrzeć za swoją sprawę, a co ważniejsze i bardziej przerażające, że są gotowi zabić również za nią. Symbol trupiej czaszki działał jak chodzący znak ostrzegawczy, sygnalizując niebezpieczeństwo, zanim jeszcze padło pierwsze słowo. Mundury zawierały również różne symbole runiczne, starożytne litery i mistyczne wzory, które miały nadać SS tajemniczość i związek ze starymi germańskimi tradycjami i historią.
Symbole te miały sprawić, że ludzie uwierzyli, że naziści posiadają starożytną mądrość, duchową moc lub historyczny autorytet. Ale oto co sprawiało, że wszystkie te symbole były tak niesamowicie skuteczne. Oddziaływały na podświadomość ludzi, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Nawet jeśli ktoś nie wiedział dokładnie, co każdy symbol oznacza lub co reprezentuje instynktownie, czuł, że te mundury reprezentują coś potężnego, niebezpiecznego i groźnego. Symbole spełniły swoje zadanie, wzbudzając strach i wzbudzając respekt, zanim ktokolwiek wypowiedział choćby jedno słowo. Rozmieszczenie symboli zostało również strategicznie zaplanowane w najdrobniejszych szczegółach. Zostały one umieszczone w miejscu, w którym będą odbijać światło i wyraźnie wyróżniać się na tle czarnej tkaniny. Każdy aspekt został starannie zaplanowany, aby zmaksymalizować efekt wizualny i psychologiczny na tle czarnej tkaniny. Każdy aspekt został starannie zaplanowany, aby zmaksymalizować efekt wizualny i psychologiczny wpływ zarówno na wrogów, jak i zwolenników. Siła propagandy. Uderzający wygląd nazistowskich mundurów nie był dziełem przypadku ani zwykłą plotką. Był wynikiem szeroko zakrojonej, skrupulatnie zaplanowanej kampanii propagandowej mającej na celu przedstawienie mundurów tak budzących respekt i onieśmielających, jak to tylko możliwe. Józef Goebbels, nazistowski minister propagandy kontrolujący wszystkie media w Niemczech, rozumiał, że sugestywne obrazy są o wiele skuteczniejsze niż słowa w zmienianiu ludzkich umysłów. Celem było przedstawienie tych mundurów jako symboli siły wyższości i dumy narodowej. Jednak prawdziwym geniuszem stojącym za prezentacją tych stylowych mundurów była utalentowana filmowiec Leni Riefenstahl. Stworzyła filmy takie jak Triumf Woli i Zwycięstwo Wiary, w których SS wyglądało jak bohaterowie filmu akcji lub epickiego filmu przygodowego. Dzięki niezwykle starannym ujęciom kamery, dramatycznym efektom świetlnym i perfekcyjnie zaaranżowanym scenom nadała czarnym mundurom potężną i elegancką oprawę. Filmy Riefenstahl były niczym wczesne wersje teledysków. Sprawiały, że wszystko wyglądało o wiele bardziej ekscytująco, dramatycznie i atrakcyjnie niż w rzeczywistości. Mundury SS w jej filmach zdawały się emanować autorytetem i siłą pod jej profesjonalnym oświetleniem. Doskonale wiedziała, jak używać różnych kątów kamery i technik oświetleniowych, aby czarna tkanina wyglądała na bogatą i kosztowną, a czerwono-białe symbole praktycznie wyskakiwały z ekranu. Igrzyska olimpijskie w Berlinie w 1936 roku dały nazistom kolejną doskonałą okazję do zaprezentowania swoich stylowych mundurów całemu światu.
Riefenstahl dokumentowała igrzyska z tymi samymi umiejętnościami filmowymi, z których korzystała w swoich innych filmach, a mundury SS pojawiały się w jej materiałach olimpijskich. Zręcznie połączyła ideę sprawności fizycznej i osiągnięć sportowych z onieśmielającym wyglądem nazistowskich mundurów, sprawiając, że wydawały się symbolami ludzkiej doskonałości i wyższości. Nazistowska propaganda zalała również Niemcy plakatami i reklamami przedstawiającymi oficerów SS w eleganckich czarnych mundurach wyglądających potężnie i bohatersko. Te obrazy były dosłownie wszędzie, gdziekolwiek spojrzeli ludzie, na billboardach, w czasopismach, na murach budynków i w witrynach sklepowych. Ciągła ekspozycja sprawiła, że zwykli ludzie utożsamiali mundury z władzą, sukcesem i dumą narodową, nawet jeśli nie w pełni popierali nazistowską politykę. Kampania propagandowa była tak niewiarygodnie skuteczna, że nawet osoby niezgadzające się z nazistowską polityką przyznawały niekiedy, że mundury wyglądały imponująco i były dobrze zaprojektowane. Właśnie tego chcieli nazistowscy przywódcy. Wiedzieli, że jeśli uda im się sprawić, by ludzie podziwiali wygląd swoich oficerów, o wiele łatwiej będzie skłonić ich do podążania za ich ideałami i wspierania ich celów politycznych. Jednak za całą tą propagandą i medialną manipulacją wciąż kryła się szokująca tajemnica dotycząca tego, kto tak naprawdę projektował i produkował te stylowe mundury. Niewygodna prawda. Historycy i badacze, zgłębiając historię mundurów nazistowskich na przestrzeni lat po zakończeniu wojny, odkryli coś, co większość ludzi uznała za głęboko niepokojące i moralnie skomplikowane. Stylowy wygląd, który sprawiał, że te mundury były tak efektowne i budzące grozę, nie był jedynie dziełem projektantów z partii nazistowskiej. Istniał związek z profesjonalnym przemysłem modowym, o którym nikt nie chciał mówić publicznie. Prawda jest taka, że niezaprzeczalna atrakcyjność tych mundurów stwarzała poważne problemy etyczne, które do dziś budzą w ludziach niepokój. Z jednej strony, z czysto wizualnego i projektowego punktu widzenia, mundury były naprawdę dobrze zaprojektowanymi elementami garderoby. Krawiectwo było doskonałe i profesjonalne zestawienia kolorów były efektowne i zapadające w pamięć, a ogólny wygląd był zarówno wyrazisty, jak i niezapomniany w sposób, jaki udało się osiągnąć niewielu mundurom wojskowym. Kunszt wykonania tych mundurów był naprawdę imponujący z technicznego punktu widzenia. Nie były to po prostu stylowe ubrania, które akurat nosili żołnierze. Były symbolami systemu politycznego, który dopuścił się ludobójstwa i spowodował ogromne cierpienie milionów niewinnych ludzi na całym świecie. Uderzający wygląd tych mundurów rodzi trudne pytania o skrzyżowanie designu i moralności. Jak to możliwe, że tak pieczołowicie wykonane i wizualnie atrakcyjne ubrania były nierozerwalnie związane z reżimem odpowiedzialnym za niewyobrażalne okrucieństwa? Stało się jasne, że atrakcyjność tych mundurów nie była przypadkowa. Zostały one starannie zaprojektowane, aby emanować autorytetem, dyscypliną i zastraszaniem, czyniąc je skutecznymi narzędziami psychologicznego wpływu.
Ta dwoistość, ich niezaprzeczalne rzemiosło w połączeniu z ich mrocznym przeznaczeniem przygotowuje grunt pod zrozumienie głębszych historii stojących za powstaniem tych mundurów i sił, które je ukształtowały. Ostateczne odkrycie. Ostro skrojone mundury nazistowskich Niemiec wyróżniały się nie bez powodu. Zostały one współprojektowane i produkowane przez Hugo Bossa, tę samą firmę, która później po zakończeniu wojny stała się światowej sławy luksusową marką modową. To odkrycie zmienia absolutnie wszystko, co myśleliśmy, że wiemy o tych mundurach. Hugo Boss, luksusowy dom mody, znany dziś z eleganckich designerskich garniturów i wysokiej klasy odzieży. Dom mody znany dziś z eleganckich designerskich garniturów i wysokiej klasy odzieży ma kontrowersyjne korzenie sięgające lat 30. i 40. XX wieku. Założyciel firmy sam Hugo Boss był członkiem partii nazistowskiej i wykorzystał swoją firmę krawiecką do produkcji mundurów dla kilku organizacji nazistowskich, w tym SS, SA i Hitlerjugend. Hugo Ferdinand Boss urodził się 8 lipca 1885 roku w Metzingen w Niemczech, spokojnym miasteczku w regionie Wirtembergii. Dorastając w skromnej rodzinie wcześnie zainteresował się odzieżą i rzemiosłem, ostatecznie ucząc się krawiectwa. W 1924 roku założył własną firmę odzieżową, początkowo koncentrując się na odzieży ogólnej i roboczej, co pozwoliło mu doskonalić umiejętności i zbudować reputację producenta wysokiej jakości. Na początku lat 30. XX wieku Niemcy przeżywały ogromne wstrząsy polityczne i społeczne, a wraz z rosnącymi wpływami partii nazistowskiej Boss podjął kluczową decyzję o dołączeniu do jej szeregów w 1903 roku. Ta przynależność nie była jedynie osobistym wyborem politycznym. Ukształtowała ona trajektorię jego firmy, zapewniając lukratywne kontrakty i kojarząc firmę z mundurami i symbolami reżimu, który wkrótce miał zdominować Niemcy i Europę. Ta niezwykła więź ostatecznie wyjaśnia, dlaczego te mundury wyglądały tak profesjonalnie skrojone i modnie w porównaniu z innymi strojami wojskowymi tamtych czasów. Hugo Boss nie zajmował się produkcją mundurów jedynie jako małym dodatkowym zajęciem. Jego firma była mocno i aktywnie zaangażowana w produkcję mundurów nazistowskich. Ta sama dbałość o szczegóły wysokiej jakości materiały i mistrzowskie krawiectwo, które później rozsławiły Hugo Bossa w świecie mody, były wykorzystywane do tworzenia onieśmielających strojów noszonych przez jednych z najgorszych przestępców w historii. Nie projektowali ich po prostu nieznani członkowie partii nazistowskiej ani szeregowi oficerowie wojskowi, którzy akurat mieli zmysł do projektowania. Stworzył je ktoś, kto znał się na modzie, profesjonalnym krawiectwie i wiedział, jak tworzyć ubrania, które wyglądają imponująco, budzą szacunek i autorytet.
Ostre linie, idealne dopasowanie i wysokiej jakości materiały, które sprawiały, że te mundury były tak efektowne i zapadające w pamięć, nie były dziełem przypadku ani szczęśliwych zbiegów okoliczności. Były bezpośrednim rezultatem profesjonalnej wiedzy branży modowej zastosowanej w strojach wojskowych i paramilitarnych. Hugo Boss doskonale rozumiał, jak ubranie może wyrażać autorytet i wpływać na percepcję. Wiedział, że dobrze skrojony mundur może zdziałać więcej niż tylko zakryć ciało. Może wzbudzać pewność siebie unoszącego, emanować władzą i budzić strach lub szacunek u obserwatorów. Każdy krój, każda linia i każdy detal zostały starannie przemyślane, aby stworzyć dominującą prezencję. Precyzyjne krawiectwo, wyraziste sylwetki i precyzyjne dopasowanie mundurów, które jego firma produkowała dla organizacji nazistowskich, nie były przypadkowe. Zostały one celowo zaprojektowane, aby komunikować dyscyplinę, hierarchię i zastraszanie. W ten sposób praca Bossa wykraczała poza zwykłe rzemiosło. Stała się narzędziem psychologicznego wpływu, kształtując to, jak jednostki postrzegały siebie i jak były postrzegane w silnie napiętym środowisku społecznym i politycznym. Jednak ich rola nie została zignorowana ani zapomniana. Przeprosiny i uznanie. Firma publicznie przyznała się do tego mrocznego rozdziału w swojej historii, ale zrozumienie tego związku rzuca światło na to, dlaczego mundury były tak nienagannie skrojone i miały tak uderzający wygląd. W ostatnich latach firma publicznie odniosła się do swojej roli w epoce nazistowskiej, zlecając niezależne badanie historyczne w celu zbadania swoich działań wojennych. Odkrycia potwierdziły wykorzystywanie pracy przymusowej i produkcję mundurów dla organizacji nazistowskich, co skłoniło markę do wydania oficjalnych przeprosin. Grupa pragnie wyrazić głęboki żal tym, którzy doznali krzywdy lub cierpień w fabryce prowadzonej przez Hugo Ferdinanda Bossa pod rządami nazistowskimi. To uznanie, choć złożone po dziesięcioleciach, stanowiło ważny krok w konfrontacji z przeszłością, która od dawna pozostawała w cieniu, zmuszając nowoczesny dom mody do rozliczenia się z niewygodną prawdą o swoich korzeniach. Gdy wojna dobiegła końca w 1945 roku, Hugo Boss i jego firma stanęli w obliczu poważnych reperkusji za swoje zaangażowanie w reżim nazistowski. Sam Boss został ukarany grzywną przez władze francuskie za stosowanie pracy przymusowej i przynależność do partii nazistowskiej. Wielu pracowników, którzy byli zmuszani do ciężkiej pracy w jego fabrykach, było jeńcami wojennymi i innymi. Wyzyskiwali robotników, co dodatkowo podkreślało powagę wojennych działań firmy.
Po tych karach firma przeszła okres restrukturyzacji i ostatecznie przeniosła swoją działalność z produkcji mundurów, stopniowo odradzając się w okresie powojennym. Przez dekady przekształciła się w znaną na całym świecie luksusową markę modową, znaną do dziś, porzucając skojarzenia z III Rzeszą, ale nigdy całkowicie nie wymazując tego historycznego dziedzictwa. To szokujące powiązanie wyjaśnia, dlaczego te mundury tak bardzo różniły się od typowej odzieży wojskowej i przypominały luksusowe ubrania. Stylowy, dopracowany krój, ostre linie i dbałość o szczegóły, które wyróżniały te mundury, nie były jedynie kwestią estetyki, ale celowym zabiegiem mającym na celu przekazanie autorytetu, dyscypliny i kontroli. Pod wieloma względami mundury zacierały granice między funkcjonalnym strojem wojskowym a modą z wyższej półki, pokazując, jak odzież może służyć zarówno celom praktycznym, jak i psychologicznym. Znajomość tej historii zachęca nas do bliższego przyjrzenia się sposobom, w jakie moda była wykorzystywana jako narzędzie wpływu i władzy w różnych epokach. Jakie inne ukryte powiązania między modą a historią Twoim zdaniem wciąż czekają na odkrycie? I jak Twoim zdaniem to odkrycie zmienia nasze myślenie o relacji między stylem a władzą w historii? Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach poniżej. Dziękujemy za oglądanie. Do zobaczenia w następnym odcinku.